Hello, nasza familia. Dzień dobry panu.
Dzień dobry.
To panu chyba chłodno, bo tutaj zawiewa troszkę.
No zaraz się ubieramy. Idziemy do Corso. O Jezu, jak razi tu słońce, masakra jakaś.
No, strasznie razi. Idziemy do Corso, bo zresztą zaraz wam pokażemy, bo...
Jak mam być szczera, to wątpię, że pokażę wam, po co tutaj przyjechaliśmy, bo znając życie już tego nie będzie, albo jeszcze tego nie będzie.
Nie, moim zdaniem jeszcze tego nie będzie. No to tutaj w tym mieście to jeszcze nie ma. Dopiero jak ochłapy przyjadą ze Szczecina, to tutaj się to znajdzie.
Mm, tak.
Eee, ale tu pachnie.
Zobacz, widzisz pluszaczki?
Nie widzi na szczęście. Tu jest winda, tu jest winda, nie.
<laughs> Widzi, widzi.
Tu jest winda, nie widzi żadnych pluszaczków na szczęście.
Widział, widział.
Nie, nie, nie.
Liamek uwielbia te gablotki z pluszaczkami.
Nie ma.
<laughs> Chcesz pluszaczka nowego?
Nie chcę.
I tak, zaraz kupimy jakiegoś. <laughs> Więc ogólnie jedziemy do Pepco, bo są kolekcje z Har- Harry'ego Pottera i chciałam, i chciałabym kubek, którego na pewno nie będzie, ale może się uda.
Gdzieś w Polsce. Co ty robicie ty? Co ty robicie? A zaraz cię, zaraz cię wypuścimy.
Będę zaskoczona, jak będzie.
Ja też. Co?
Już dojrzałam końcowo.
Widziałaś? Jest? Jak ona tu? Przecież ona stała tutaj, czajcie? Ja mówi, że już dojrzała, idzie tam gdzieś na koniec.
Jednak ten wzrok się myli. <laughs> I to nie to.
<laughs> No właśnie, że to było niemożliwe, że dojrzałaś. Ach,
Ale podobne kolorystycznie.
nie no, fatalna pomyłka, fatalna pomyłka.
Dlatego noszę okulary.
To nie tutaj, bo tutaj nie ma takich rzeczy, one są gdzieś tam. Ta, tam z boku.
Ale widać w ogóle dużo...
Tutaj, patrz, tu są jakieś kubki.
Ale one, wiesz, zwykle stoją w takich, na takich widać, że jest pusto w ogóle, nie? Więc tu oczywiście nie ma. <laughs>
Dobra, szukaj, szukaj. Okcia znalazłem. Kubki z Harry'ego Pottera. Identiko. Okcia w ogóle, patrz, tam są takie fajne kałuże, nie? Co chodziłem z Bimbusiem. Wiesz, że jedna z nich uzmysłowiła mi, że mam dziurę w podeszwie? <laughs> I w, I w jednym buciku mam teraz taki basenik, a właściwie mam takiego mokrego pampersa w jednym bucie, w tym.
No to fajnie. A, mm.
Zobacz, mam tam dziurę? U.
O Jezu. No masz.
Mam, nie?
Ale nie widać jej takiej otwartej.
Nie, nie widać, no właśnie. No, a o ty, ale tam jest nawet wyżłobiona dziura już. Chyba nie widać, no. Ale za to...
W obu butach w tym samym miejscu.
Sk- a w tym też mam?
No, albo to tak wygląda.
Nie, w tym jeszcze nie. W tym jeszcze nie. <laughs> Bo zresztą poczułbym na drugiej stopie też, że już mam pampersa mokrego w bucie. A tak to tylko jedna stopa. Tada! W ogóle a propos mojej dziury w butach. Ostatnio kupiłem sobie... Znaczy, ostatnio wyczaiłem, jak działa Zalando Lounge. Potrzebowałem chwili.
Ale udało się.
I ale udało się. Nigdy nie rozumiałem fenomenu tego, ale dobra. W końcu wyczaiłem. I uwaga! Zamówiłem sobie dwie pary butów, które jak już opłaciłem, okazało się, że to są te same buty. Z tym, że inne kolorki, czarny i biały.
Minusem niestety zamówienia tych butów z Zalando Lounge było to, że są za małe na mnie, <laughs> więc muszę oddać.
Co jest dosyć niespotykaną kwestią.
To jest rozmiar czterdzieści jeden i są za małe.
I są za małe.
Ha? Ha?
Urosła ci stopa, co?
To widać, że się, widać, że się starzeje.
Dorastasz.
Spuchła mi, wiecie o co chodzi, taka już się robi.
W każdym razie Kapi został bez butów, mimo że bardzo chciał mieć.
I nawet, czekajcie, dwie pary sobie kupiłem.
No.
Jedna kosztowała dwieście ziko, dlatego mówię, że biorę sobie dwie. Oryginalne Adodos.
Nie widać w ogóle na aparacie tych czarnych.
No ja wiem, ja dopiero teraz się skapnąłem, że tutaj jest znaczek jakiś. <laughs>
No, bardzo fajne, ale niestety. I teraz pojawiły się te białe, większe?
Te białe się pojawiły, no.
Zamówiłeś?
Nie.
Aha!
Mm, ja zamówiłem. <laughs> Nie można powiedzieć, że już nie ma ich właśnie.
Jesteśmy jedną drzemkę i obiad później i szykujemy się powoli, żeby pójść na taką wystawę pająków. I przychodzę to powiedzieć, żeby sprecyzować kilka <laughs> rzeczy, bo ja boję się pająków. Mówię o tym otwarcie od otwarcia tego kanału. Raz nawet byliśmy w takim miejscu, nie?
Co tam?
Z jakimiś skorpionami, pająkami i tak dalej, tak.
Tak, w Poznaniu.
No i ja boję się pająków, ale nie boję się ich, kiedy one są w zamknięciu, kiedy są w takim kontrolowanym środowisku.
I idę, gościu.
Boję się pająków, kiedy ja nie mam nad nimi żadnej kontroli, typu na dworze, w domu, kiedy mnie zaskoczą, bo wiecie, jak zobaczę na przykład na suficie pająka, no to jestem trochę w niekomfortowej sytuacji, ale dopóki go widzę, jest okej. Ale w momencie, kiedy ja na przykład sobie bym tutaj siedziała i nagle on by się tutaj spuścił po paje- na pajęczynie, to wtedy bym spanikowała. <laughs> Ale idąc w takie miejsce, gdzie one są, wiecie, zamknięte, czy nawet jak ktoś bierze na rękę, to ja wiem, że on nie ma prawa być gdzieś w mojej przestrzeni osobistej. No, wtedy jest okej i no nie, nie jestem w takim, wiecie, stu procentach um, w takim stuprocentowym komforcie, ale jestem jednocześnie bardzo ciekawa. Mimo że to jest jakaś tam moja fobia, to ja bardzo y, jestem zainteresowana tym tematem. To jest takie dziwne chyba, ale może to chodzi właśnie o to, żeby jak najwięcej dowiedzieć się na temat rzeczy, której się boimy. Na przykład jest taki kanał na YouTubie, który oglądamy z Kapim. Jak on się nazywa? Ten co, ten, co po Wietnamie jeździ.
Ptaszniki zająca.
Ptaszniki zające? Coś takiego? Nie wiem.
Ptaszniki zająca.
Aha, aha. No jakoś tak. Chłopak jeździ na przykład po Wietnamie i chodzi po jakiejś dżungli, jakimś lesie tropikalnym i tam po prostu znajduje dzikie pająki i wiecie, ja siedzę i mam trochę ciarki na rękach, ale jednocześnie jestem bardzo tym zainteresowana. Więc idziemy w takie miejsce. Trochę się cykam, <laughs> ale nie aż tak. Więc um, no, mam nadzieję, że w ogóle tam wejdziemy, bo jest piątek i może być dużo ludzi, dlatego zależy od tego, ile będzie osób. Przede wszystkim idziemy tam, dlatego że Liamek uwielbia wszelkiego rodzaju zwierzęta. Naprawdę od robaków po największe możliwe ssaki.
Niuniusie
Paniuniusie. Więc jak tylko wspomniałam o zwierzątkach, to sobie usiadł do swoich zwierzątek i <laughs> zaczął się nimi bawić. Słodziak! Chcesz wziąć na spacerek jakieś swoje zwierzątko? Możesz sobie wybrać. Jo.
Tam, tam.
Tam? Tam, chodź, idziemy dalej zobaczyć.
Jest skorpion, malutki taki.
Uuu, ale mały, jaki mikro ten skorpion. Widzisz skorpiona? Bardzo malutki jest tam. Chciałam porobić jakieś klipy do muzyczki, ale myślę sobie, nie, ludzie chyba nie chcą na naszym kanale takich klipów.
Czekaj, jaka, jaka muzyka jest u nas zazwyczaj? Ostatnia jaka była. O, no właśnie, wyobrażasz takie...
<laughs> Nie, no tej dawno nie było.
A, no wyobrażasz takiego pająka i... Ty, ty, ty.
Nie wiesz, o co chodzi, co? A nie, ale, mu, ale buja.
<laughs> Nie, ale wuja. Chodzimy sobie, wiecie co, ten jest już duży tutaj. Tam to były takie jakieś malutkie, wiecie, takie. Natomiast podchodzimy tutaj, patrzcie na okcie.
Aż mi się słabo zrobiło w nogach. Przysięgam, ja tam chodziłam i tak zbliżałam się do tych szybek, tak o nie. O, jak zobaczyłam tego.
Ten jest tutaj.
O Jezus Maria.
To jest mój palec. O, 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 tak, tak wygląda moja ręka. No to takie trochę bydle. O, patrz. A, największy ptasznik, myślałem, że będzie przyjazny pasz, ptasznik Bernadetta. Fajne, nie? Bydle. Jak twoje, twój lęk tutaj teraz?
Widzisz pająka? No dobrze, że jest za szkłem, <laughs> ale jak go zobaczyłam. Aż taki nierealny, myślałam, o Jezus.
<laughs>
Nie, bo tamte wszystkie to takie, nie?
No małe, małe. Tam są dalej małe, malutkie takie. No, a ten jeszcze się tak rusza, nie? Przed chwilą właśnie tymi swoimi kłami tak sobie machał.
No, no. Właśnie taki aktywny jest. A coś je chyba.
Albo głodny.
Je coś. Złap jakiegoś chrabąszcza czy coś.
O.
Widzisz pająka?
Wiesz, jakie duże?
Mhm, to jest pająk. Ptasznik.
A tu jest czaszka dinozaura. Jak robi dinozaur? <laughs>
Jak było?
Fajny, taki był delikatny, mięciutki, ale czuć było właśnie, przyczepił się do ręki, bo jak go zabierał, to był taki, wiecie, nie tak, że pyk, jak maskotka, tylko jednak te, te nóżki jego trzymały się, mają takie jakieś haczyki, no nie?
<laughs> No. Aha. Iu. <laughs> Liamek też chciał dotknąć.
Ale chciał, chciał, ale ogólnie nic niezwykłego, bo już, już nieraz u Krzysia trzymałem jego pająki i tonę, więc...
No, no, no.
A szczególnie, że nie ruszał się też, bo u Krzysia to też pamiętam, się go położyło, to on tam, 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 tam łaził, uciekał.
<laughs> No.
Więc, a teraz on wstał po prostu, więc tak czułem się, jakbym wylinkę trzymał.
A ty jak się bawiłeś? Średnio, co? Lubisz oglądać takie, ale wolałbyś podotykać, prawda? No. No ja się nie odważyłam wziąć na rękę, w ogóle nawet nie przyszło mi to przez myśl, a Kapi się mnie na koniec pytał, a ty nie chciałaś wziąć? <laughs> Bez przesady. Ale tak jak mówiliśmy, większość tych, ym, jak to się nazywa, terrariów była taka z takimi małymi pająkami.
Nic niezwykłego. Tak jak mówię, jakoś szczególnie mnie to nie rusza. Ale ten wielki, jeszcze on się ruszał, żarł coś. Jak ja to zobaczyłam, wiecie, tak przeszłam z innego terrarium do tego i mówię tak, o Boże, nie!
Wiesz, jak blisko byłaś.
No, wtedy się wystraszyłam.
A jak ten? No, ale ogólnie jak takie uczucie ci towarzyszy teraz, masz taki niepokój wewnętrzny, czy...
Nie, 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 właśnie nie mam, bo one były zamknięte, nawet jak brałeś na rękę, wszystko było pod taką kontrolą, że ani, no nie wiem, jakoś tak nie rusza mnie to. Ale ten jeden pająk był taki maleńki, nie?
No to na koniec, tak?
Taka wdowa była malutka. Takich pająków boję się o wiele bardziej niż tych większych. Może to jest nielogiczne, ale ja tak mam, że boję się, że mi coś wejdzie do ucha. I nawet mam taki... <laughs> Mam coś takiego, że jak wieczorem się kładę, to zasłaniam sobie ucho włosami, żeby mi przypadkiem pająk nie wszedł do ucha. No szurnięta jestem, ale tak mam.
No jest, jest, Jezu.
<laughs> Cóż, no chcieliśmy zapewnić mu rozrywkę, a on sobie znalazł lepszą pod nazwą Kałuża.
Ja już słyszę, jakie podusie ma w tych sandałkach.
Whee! <laughs> Idziemy na plażę? Tak?
Jest, znaleźliśmy cywilizowaną kałużę. Jesteśmy na plaży. Uhu, mamy nadzieję, że nie dojrzy, że tam jest morze. Nie ma tam nic, tutaj jest woda tylko. Ściągnęliśmy mu spodenki, żeby sobie pobiegał. Zmęczył się.
A potem do spania.
A potem do spania oczywiście będzie lepiej spał jak zmęczony, prawda? Prawda? Tak to działa.
To się nie sprawdza.
It, it works like that. To się sprawdza tylko wśród starych ludzi jak my. Chciałbyś mieć taki rowerek? Rometa. No, przebieramy się i uciekamy, bo jesteśmy cali mokrzy. Ty jesteś, znaczy się.
Uuu.
Ale przygazowo, ło.
No, jak dymi. Uuu. Witamy się następnego... Nie, no nie, gdzie następnego? Innego dnia. Przez ostatnie dwa dni można powiedzieć, że byliśmy zamknięci w domu. U nas był taki sztorm, tak wiało i padało. Cały dzień był jeden, gdzie nie było minuty, żeby nie padało.
Jakiś cyklon w ogóle tak wszedł.
A do tego ogromny wiatr, więc jeżeli chodzi o gadanie o pogodzie, to mamy już tego dosyć, naprawdę, <laughs> bo jest lato, a po nas tego kompletnie nie widać. Teraz aktualnie świeci piękne słońce, a my...
Ubraliśmy się właśnie jak na sztorm, a świeci takie słońce, że jest on potężnie gorąco aktualnie.
No... My się wybraliśmy do Niemiec, chcieliśmy pojechać sobie na pole słoneczników. W zasadzie nie na samo to pole, ale tak pojechać, zobaczyć, jak to wygląda, czy można tam robić sobie zdjęcia, czy jest na przykład, tak, czy jest jakieś tam miejsce na przykład na fajny spacerek, I tak padało, więc mieliśmy do wyboru albo siedzieć zamknięci w domu, albo chociaż wsiąść do auta i wybrać się na pseudo wycieczkę.
Rozeznać temat pojechaliśmy.
No i wybraliśmy się na wycieczkę, także zmierzamy w tamtym kierunku. No i zobaczymy, co tam jest. Nigdy nie byłam na polu słoneczników, więc jestem trochę podekscytowana. Aczkolwiek zawsze wyobrażałam sobie, że będę miała na sobie piękną sukienkę i wyjdę z pięknymi zdjęciami. Tymczasem mam na sobie kalosze, kurtkę i zero makijażu. <laughs>
Dojechaliśmy i jest ogólnie mocny wiatr i Bimbusiowi się ogólnie tutaj nie podoba. Ale patrzcie, jest tego masa, jest takie całe, całe morze. Zaraz się zapytamy głównej zainteresowanej tego, czy jej się to podoba tutaj. I czy będziemy tu wracać na sesję. I jak? Podoba ci się? Będziemy tu wracać na sesję, czy nie?
Raczej nie, bo nawet nie ma za bardzo jak tam wejść. Nie ma takich, wiesz, ścieżek między nimi czy coś.
No trzeba je wydeptać. <laughs>
Więc raczej nie. No. Plus ogólnie jest bardzo trudno, bo słońce, musieliśmy przyjść wieczorem, żeby słońce było tam i one były skierowane w tą stronę, nie? Żebyśmy nawet nie musieli tam wchodzić, tylko być sobie jakby na samej granicy.
No. No, no. To by było spoko. Tylko pytanie, czy one się skierują w tamtą stronę, bo teraz słońce jest tutaj, a są i tak skierowane w tamtą stronę.
Ta, z tamtej strony są w tą skierowane. Z tamtej tam.
Tam, tak? A no może i faktycznie, no. Hmm. No to trzeba by było tu wieczorem przyjechać. Bimbuś, zostajesz dzisiaj sam.
<laughs>
Same zmartwienia, Kuban i Quebo na Fide. W Radiu S K, kwadrans po godzinie piętnastej, we wtorkowe popołudnie. Witamy bardzo pięknie, Pirowski i Pawełek. Dzień dobry, dzień dobry. Czy ja mogę na początku naszego spotkania zdradzić pewnego życiowego tipa?
Co to za łezka? Co to za łezka jest?
A to będzie dobry tip. Słuchajcie, niesamowite
O, zadowolony z życia.
Kolejny dzień, kolejna paczka. Zamówiłam ostatnio rzeczy dla Liamka, ale też dla siebie. Zobaczymy najpierw te dla Liamka. Tutaj nic niezwykłego nie ma. Nowe piżamki. Ładne? Zwierzątka. I nowe bluzeczki. Większy rozmiar. To już jest taki duży rozmiar. Jak na to patrzę, to sobie tak myślę, Boże, jakie wielkie. <laughs> Ale tak jest chyba z każdym kolejnym rozmiarem. I zamówiłam sobie trzy rzeczy z Sinsaya. <clears throat> Z Sinsaya. I pierwszą rzeczą jest, uwaga, trench, który, przynajmniej złożony, wygląda na ogromny i coś czuję, że będę w nim pływać, a jest to rozmiar X S, więc nie wiem, chyba powinnam zamawiać z Sinsaya X X S, bo oni teraz dorobili tych rozmiarów, no ale wiecie, liczyłam na to, że jak dochodzi rozmiar mniejszy, to ta X S będzie prędzej na mnie dobra niż ten najmniejszy rozmiar, że to, to jest raczej ruch w kierunku takich petit osób.
Najwyraźniej nie, nie wiem, zobaczymy, muszę to przymierzyć. Ale dlaczego wzięłam y, trench z Sinsaya? Dlatego, że był tani, <laughs> prosta odpowiedź. Ale chodzi o to, że za mną trench chodził już od długiego czasu, tylko że ostatni trench, jaki miałam, y, to było chyba jak miałam jakieś dwanaście lat i to był taki piękny, elegancki trench w kształcie sukienki, taki wiecie, trochę na Kate Middleton. <laughs> I później nie miałam żadnego trencha, więc nie wiem, jak będę się w nim czuć, nie wiem, czy będę go nosić, nie wiem, czy będę, będzie mi się to podobać, więc uznałam, że najpierw kupię coś tańszego, to jest chyba sto procent poliester, więc domyślam się, że i tak długo nie przetrwa, ale nie chciałam od razu inwestować w taki drogi płaszcz, nie wiedząc tak naprawdę, czy będę w nim chodzić na przykład tej jesieni, następnej i tak dalej, więc ten będzie taki totalnie na próbę, o ile go zostawię, bo wydaje mi się, że po prostu będzie ogromny. Kolejną rzeczą jest e, taka koszula. Trochę mnie zaciekawiła, bo ma takie bufiaste rękawy. Ja lubię, jak coś się dzieje innego, nie, niekoniecznie takie całkiem proste rzeczy. I przy okazji taki lekko szpiczasty kołnierzyk. I ostatnia rzecz to sukienka, która też mi się wydaje być y, spora. Ja ogólnie lubię takie oversize'owe rzeczy większe, ale no wiecie, czasem już coś do przesady, nie? Więc no nie wiem. Zobaczymy. Najwyżej będę zwracać. W każdym razie zaraz przymierzę ten y, trench i się okaże, czy zostawiamy, czy nie. Okej, więc jednogłośnie stwierdziliśmy z Kapim, że ten trench jest totalnie za duży na mnie. Być może ma taki być. Obawiam się, że jak zamówię mniejszy, to może tu wszędzie będzie dobry, ale rękawy mogą być za krótkie. Nie wiem. Na pewno ten oddaję, bo nie będę w nim chodzić. A jeżeli będzie rozmiar, to zamówię ten mniejszy i wtedy zobaczymy. Ale szkoda, bo chciałam mieć. <laughs> Kapi poszedł usypiać Liamka i jest już tam jakiś czas, więc na sto procent zasnął. E, także będę kończyć już tego vloga, bo pewnie jak tu przyjdzie, to będzie totalnie zaspany i tak nic nie nagramy, a póki pamiętam, no to się pożegnam. <laughs> Więc mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że pojawimy się tu jeszcze z jakimś typowo letnim vlogiem, jakimś plażowym, a nie tylko już deszczowym i zimnym. No, także miłego dnia, wieczora, kiedykolwiek oglądacie i bye!
So you're in a hurry? Well, you better calm down. We're all friends around you, just join the fun. 'Cause if you're in a hurry, you're missing the point. Should enjoy the fruits of life.